Witamy Państwa, wszystkich zresztą. Mamy najpierw prośbę o modlitwę za naszego przyjaciela, który do nas przyszedł, Piotra Witakowskiego, który jest po operacji, przed ciężkim leczeniem. To jest jeden z twórców konferencji smoleńskiej i stary nasz Ronin. Maćku,
Proszę Państwa o powstanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Dziękuję.
zdrowia Piotrze.
Życzymy, panie profesorze, żeby dalsze leczenie było zdrowe. Będziemy się zawsze pamiętać i, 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 i za pana modlić.
Powiem Państwu, że codziennie, jeśli mam czas albo, albo jeśli znajdę ten czas, a powinienem zawsze, to prócz modlitwy za najbliższych, to modlę się zawsze o niebo dla wszystkich Roninów, a mamy już ich tak, jak ja pamiętam, koło dziesiątki, co najmniej to z tych, których ja wiem, i o taką modlitwę też Państwa proszę. Teraz bym poprosił panią Hannę Bareję, która ma ważną sprawę osobistą dotyczącą jej i męża, reżysera, którego znamy, a rzecz wcale nie będzie śmieszna. Pani Hanno, bardzo proszę. Tu. Nie, tu. To musi pani stanąć tak, żeby kamera panią widziała.
Ja poprosiłam, ja poprosiłam tydzień temu pana Orła o pomoc i ponieważ nie mam znajomości w tym zakresie, a poszukiwałam adwokata, który by mi mógł powiedzieć, czy fragment książki, który Państwu teraz w skrócie przeczytam, nadaje się na dowód sądowy, ponieważ moim zdaniem zawiera kłamstwa i pomówienia i wydaje mi się, że nie powinnam tego tak zostawić.
Więc przystępuję, przystępuję do lektury. Autorem książki jest pan, który się nazywa Rafał Dajbor. Nic o nim nie wiem. Opublikował w wydawnictwie Kryta, Krytyka Polityczna dwutomową książkę Jak u Barei, która składa się z epizodów aktorskich w filmach męża. Jeden tom jest poświęcony aktorom, a drugi tom aktorkom. Natomiast we wstępie do tej książki umieścił tekst poświęcony mojemu mężowi, w którym pisze, że uzyskał na jego temat informacje od anonimowego pracownika cenzury, którymi się następnie posłużył w swojej opinii i brzmi ona mniej więcej tak. Bareja, Bareja był jednym z niewielu polskich artystów, którzy zadali sobie trud, by naprawdę przeczytać dekret z czterdziestego szóstego roku o powstaniu Urzędu Cenzury. Bare, Bareja nawiązał w pewnym okresie z urzędem.
Panią, czy przytrzymać pani mikrofon?
Ręce mi się trzęsą, bo jestem zdenerwowana.
To ja, to pani czyta, a ja czytam.
Dobrze, dziękuję. Tylko muszę teraz znaleźć to miejsce, które zgubiłam. Regularne stosunki, oczywiście nieoficjalne, tylko towarzyskie, bynajmniej nie oznacza to, że się jakoś cenzurą bratał. Miał natomiast znajomych, z którymi następnie i nieoficjalnie konsultował swoje scenariusze. Jednym z nich był dyrektor Departamentu Widowisk Przemysław Marcisz. Bareja miał z nim bardzo dobre relacje, podobnie jak z niejaką panią Barbarą Dąbrowską. I, i, i pokazywał swoje scenariusze, co pozwalało mu poznać od podszewki mechanizmy rządzące cenzurą, wyczuć, jakie są obecnie nastroje i zorientować się, jak powinien wyglądać scenariusz, by wiceminister kultury pchnął go do realizacji, bo w tamtych czasach na tym szczeblu zapadała decyzja, czy dany film w ogóle będzie robiony. Oczywiście potem, gdy film był już gotowy, problemy z cenzurą zaczynały się od nowa, lecz nie zmienia to faktu, że w przeciwieństwie do wielu innych reżyserów z owych czasów, którzy albo robili filmy takie, że mogli być pewni, iż będą one skierowane do produkcji, ale wręcz pochwalone, albo szli na czołowe zderzenia z władzą, co kończyło się odesłaniem filmu na półki, jak to było na przykład z przesłuchaniem Bugajskiego.
Bareja umiał być sprytny i tak kontaktował, kombinował, by ugrać jak najwięcej, by przemycać tyle treści, które chciał przemycić, ile w danym momencie się dało. Nie chwalił się w tym gronie filmowców, być nie, by nie być posądzonym o jakąś kolaborację z cenzurą, za to dzięki swojemu sprytowi i wielkiej inteligencji udało mu się stworzyć za pomocą ezopowego języka prawdziwy obraz tamtych czasów i przekazać to, co chciał, przekazać to, co chciał pokazać, inteligentnie przy tym wmawiając władzy, że to, co robi, będzie przy okazji wentylem bezpieczeństwa. Dziś niektórzy chcą widzieć Bareję jako kogoś, kto walczył z cenzurą. Niestety, nieprawda, Bareja nie walczył. Bareja perfekcyjnie rozpoznał mechanizmy rządzące cenzurą, miał, umiał z cenzurą grać i był graczem inteligentnym. Potrafił wszelkie słabości mniej od niego inteligentnych cenzorów przekabacić nie przedsta- i przedstawicieli władzy wykorzystać do własnych celów. W ten sposób tych, którzy chcieli go kontrolować i cenzurować, po prostu wykiwał i stworzył własną, własny styl komedii, rewelacyjnie pokazując nie tylko wady Polaków w czasie P R L-u, ale wady Polaków w ogóle. Dalszy ciąg tego tekstu jest mniej więcej w tym samym, w tym samym tonie. Natomiast ja wiem, jak naprawdę wyglądały kontakty mojego męża z cenzurą. Ja już teraz mogę sama poczytać. Mój mąż nazywał się, mój mąż nazywał się Stanisław Bareja. Był reżyserem filmowym. Ja jestem historykiem sztuki i może dlatego nie mam żadnych znajomości wśród adwokatów. I prosiłam w związku z tym pana Orła o pomoc i jestem mu za to bardzo wdzięczna. Ale wracając do kontaktów mojego męża z cenzurą, to chciałam ci powiedzieć, że był taki kontakt jeden, dokładnie w siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy po kolaudacji filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, a była to masakra, która skończyła się odłożeniem filmu na półki.
Mój mąż, który przywiózł sobie z Londynu dwutomową księg- czarną księgę cenzury, znalazł tam w pierwszym tomie na bliskich końca stronom, stronach numer Głównego Urzędu Kontroli Prasy, Widowisk i tak dalej. I był tam telefon dyrektora, który nazywał się Przemysław Marcisz. Mąż wpadł na pomysł, jak na, ze swojego filmu, po prostu do niego zadzwonił. I powiedział, że kinematografia, nie rozmawiał z nim o sztuce, ani o filmie, tylko o pieniądzach. Mianowicie, że kinematografia wyłożyła na jego film osiem milionów złotych i pieniądze te zostały całkowicie zmarnowane, co jest dla kinematografii bolesne. Natomiast gdyby cenzura zechciała szczegółowo sformułować, jakie ma pretensje do tego filmu, to być może udałoby się dokonać jakichś zmian, które umożliwiłyby, żeby film trafił jednak na ekrany i przynajmniej zwrócił te pieniądze, które kosztował. Pan Marcisz najpierw wypytywał męża, skąd ma numer telefonu, ale mąż się do tego oczywiście nie przyznał, że ma to z książki wydanej w Londynie, którą sam sobie przywiózł stamtąd. To mu się udało. Rozmowa się skończyła na tym, że pan Marcisz wtedy powiedział, że koniecznie musi dostać pismo od zespołów filmowych, które produkowały wtedy filmy. Takie pismo mąż poprosił u siebie w zespole, żeby takie pismo zostało wystosowane. I w wyniku tego, tego pisma powstało pismo Głównego Urzędu Kontroli, czyli pana Marcisza, w którym to piśmie zaproponowano dwadzieścia cztery zmiany w filmie. Spora część z nich dotyczyła scen do wykreślenia, reszta do zmiany dialogów, no po prostu rozmaitych zmian. Trwały te prace już oczywiście bez żadnych kontaktów z cenzurą. Ten kontakt był jednorazowy, telefoniczny. Cenzura sama wystawiła te, ten spis scen, które trzeba z filmu usunąć, żeby władza była skłonna go zaakceptować. W każdym razie po Już w dwóch miesiącach mąż napisał do swojego zespołu, że zrealizował wszystkie z tych dwudziestu czterech, i są one wymienione w tym piśmie, które mam, zmiany, które nakazano mu, i wobec tego no, powinny nastąpić jakieś kroki przybliżające możliwość eksploatacji filmu. Władzom kinematografii zajęło to cały rok. To znaczy by odbyła się ponowna kolaudacja filmu, tym takiego okaleczonego i skrócanego o kilkanaście minut. Została ona przyjęta z pewnymi zastrzeżeniami późniejszymi recenzentów, którzy wydziwiali, że w pewnych momentach w filmie rwą się wątki. Oczywiście, że się rwą, ponieważ film został pocięty. W każdym razie następnym krokiem było to, że ta powtórna kolaudacja skończyła się takim wnioskiem już wtedy wyciąganym przez nowego wiceministra kultury, bo poprzedni Janusz Wilhelmi, który prowadził tą pierwszą taką masakrę kolaudacyjną, zginął w wypadku lotniczym razem z panią, z dyrektorem Urzędu Kinematografii, panią Niecikowską. Ten nowy minister prowadził kolaudację w nowym składzie. Film został jak gdyby odmrożony, z tym zastrzeżeniem, że będzie miał niewielką ilość kopii do eksploatacji i ma zostać zniszczony, to znaczy przekazany na przemiał plakat, który się bardzo wszelkim władzom nie podobał. Przedstawiał świnię, która występuje w ostatniej scenie tego filmu z zapalonym ogonkiem, takim lątem, jak gdyby. W każdym razie plakat istnieje, o ile wiem, w trzech egzemplarzach, także w jakimś sensie przetrwał. A film został zaproszony we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku razem z mężem na festiwal w Gdańsku, gdzie w bardzo ograniczonym zakresie został pokazany, ale w każdym razie był i wtedy w materiałach dokumentacyjnych do tego festiwalu filmów polskich uzyskał nawet zupełnie pozytywne opinie.
W każdym razie odbyła się następna konferencja prasowa, następna premiera i wszedł film na ekrany, przy czym mąż dostał już tak prywatnie wiadomość, że kopii zrobiono trzy, także ograniczona bardzo eksploatacja. Ta autorka biografii Stanisława Barei pisze, że później było tych kopii trzydzieści, ponad trzydzieści. W każdym razie pierwotnie były trzy. I film zaczął być jakoś tam eksploatowany przy rosnącym zainteresowaniu publiczności. Oczywiście ta walka męża o to, żeby film zaistniał, była związana z jego wiarą, że jego filmy są aktualne tu i teraz. Nie wiedział o tym, że są w jakikolwiek sposób trwałe. Nie zdawał sobie z tego, z tego sprawy, że będą istniały dosyć długo i wobec tego ja tylko przypomnę, że te walki pochłaniały mu tyle energii i zdrowia, że chorował po każdej kolaudacji i umarł mając pięćdziesiąt sześć lat. I jutro jest trzydziesta piąta rocznica jego śmierci. Dziękuję.
Chciałem tylko powiedzieć, że mam już prawników, którzy pani Hani pomogą. Pani Haniu, bardzo dziękuję i jesteśmy w kontakcie. To do takiego spotkania doprowadzę.